Te rytmy krakowiakowe były popularne, ale w całej Polsce, tylko adaptowane w danym miejscu, jakby na modłę tego miejsca, w stylu tego miejsca i tak dalej. Więc tutaj mamy tekst opolski, którego nauczymy się po przerwie. No i tańce z jakimś tam motywem, powiedzmy, tańca śląskiego i z jakimś motywem tańców krakowskich. Raz i dwa, nóżka, nóżka. Raz i dwa, nóżka, nóżka, raz i dwa, nóżka, nóżka, raz i dwa, nóżka, nóżka.
Zosia, górale.
Krakowianka. Wolniej, raz i dwa, nóżka, nóżka, raz i dwa, nóżka, nóżka, raz i dwa, nóżka, nóżka, raz i dwa. Jeszcze, to samo. No jest krakowiak. Tak, no bo to jest... Dobra. I druga część to jest tak zwany cwał krakowski, czyli galop, albo cwał, albo ten krok odstawno-dostawny, tak, z WF-u, czyli po prostu idziemy tak, po kole, dobra? Tu się można... Troszeczkę wolniej na razie. I zeskok i w drugą. I pierwsza część.